O skutecznej nauce angielskiego nigdy nie można mówić zbyt wiele. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o kursach wideo SixPack English przygotowanych przez Quest for English. Pomogą one pokonać barierę językową, by nareszcie zacząć mówić w języku angielskim, albo też by przypomnieć sobie najważniejsze wiadomości o języku angielskim, które są niezbędne, by zacząć płynnie mówić. Co to więc są za kursy i czy naprawdę warto z nich korzystać? O tym przekonamy się w dzisiejszym odcinku. Cześć wszystkim, z tej strony Keitah. Quest for English jest znana zapewne wszystkim, którzy uczą się języka angielskiego. Jest to nie tylko platforma do nauki angielskiego, ale i kanał na YouTube, gdzie jest ponad 140 tysięcy subskrybentów, którym zależy na nauce angielskiego. Oprócz tego mamy oczywiście fanpage na Facebooku oraz na Instagramie, gdzie możemy znaleźć nie tylko informacje o najnowszych filmach czy kursach, ale i posty z wyrażeniami, które wzbogacą nasz język angielski. Przejdźmy jednak do meritum dzisiejszego odcinka. Kursy, o których chcę Wam dzisiaj powiedzieć, są flagowymi kursami wideo Quest for English, które przygotowane są na trzy poziomy zaawansowania. To jest poziom żółty, czyli poziom podstawowy, poziom zielony, czyli poziom średnio zaawansowany oraz poziom czerwony, czyli poziom zaawansowany. Są to kursy online, więc możemy uczyć się w swoim własnym tempie i w dodatku nie musimy tracić czasu na przykład na dojazdy. Swoją recenzję oparłam na podstawie kursu żółtego, ale poziomy i kursy są przygotowane w podobny do siebie sposób. Wszystkie trzy kursy, niezależnie od poziomu, są kursami pomagającymi głównie w mówieniu w języku angielskim. Zobaczmy więc, co znajdziemy w kursie. Po zakupieniu kursu i zalogowaniu się na swoje konto możemy zobaczyć wszystkie kursy, do których mamy dostęp. Po kliknięciu w dany tytuł przechodzimy do kursu, z którego możemy się już bezpośrednio uczyć. Mamy tutaj pewnego rodzaju spis treści, gdzie mamy podane nazwy wszystkich lekcji oraz do czego dana lekcja się odnosi. Do kursu dołączony jest podręcznik w formie papierowej wraz z planszami edukacyjnymi, które pomagają na każdym etapie nauki. Należy jednak zauważyć, że podręcznik to tylko dodatek do nauki, a nie jego główna część. Nie zmienia to jednak faktu, że znajdziemy tutaj zadania i dodatkowe wyjaśnienia do lekcji, co powoduje, że nie jest to taki typowy podręcznik, jaki znamy ze szkoły. W przypadku kursu na poziomie podstawowym jest tutaj ponad 222 strony A4 pełne zadań. Kurs wideo SixPack English to nauka jednak nie stricte z podręcznikiem, ale nauka poprzez wykłady i lekcje audio oraz wideo. To jest główna część kursu i jednocześnie jego największa zaleta. Nie są to nudne wykłady, na których od razu chce się zasnąć, a ciekawe wyjaśnienie zagadnień gramatycznych w taki sposób, że nie ma opcji, by nie przyswoić danego materiału. Dodatkowo oglądając wykłady dostajemy solidną dawkę motywacji do nauki, a to zawsze jest na plus. Każda lekcja składa się więc właśnie z takich wykładów wprowadzających główne zagadnienia gramatyczne oraz audio, za pomocą którego ćwiczymy dane zagadnienie oraz słownictwo. W przypadku kursu żółtego jest to 16 godzin lekcji wideo oraz 3 godziny lekcji audio, ale przy kursie zielonym i czerwonym ta lista wzrasta do ponad 50 godzin lekcji audio i wideo. Przy kursie czerwonym oraz zielonym mamy również nagrania audio z native speakerami, co pozwala jeszcze bardziej doszlifować wymowę i ćwiczyć słuchanie żywego języka angielskiego. Znajdziemy również tutaj dodatkowe materiały, które ułatwią naszą naukę podczas całego korzystania z podręcznika. Dla przykładu mamy tutaj kurs Audio English for You, dynamiczny kurs języka angielskiego, który może dodatkowo wzbogacić treści opublikowane w kursie wideo SixPack English. Ten kurs audio to tylko jeden z dodatkowych materiałów, dostajemy ich jeszcze kilka, ale każdy z nich może pomóc w naszej nauce, jeśli dane zagadnienie, mimo wysłuchania wykładów i ćwiczeń z kursu wideo SixPack English, nadal będzie problematyczne.
Warto wspomnieć, że nauka z kursami wideo SixPack English nie jest liniowa, co oznacza, że możemy skakać po poszczególnych zagadnieniach, ale jeśli coś pominiemy, to może potencjalnie się to potem odbić na naszym dalszym przerabianiu lekcji. Jeśli więc naprawdę chcemy wynieść z kursu jak najwięcej, to myślę, że warto jednak iść takim tokiem, który został zaplanowany przez twórców. To jest jednak tylko takie moje spostrzeżenie, każdy wiadomo uczy się według swoich własnych potrzeb i to jest tym wszystkim najlepsze. Wszystko dobrze, pięknie i ładnie, ale czy naprawdę warto z tego kursu korzystać? Czy naprawdę pomoże on w nauce angielskiego na tyle, by rozwinąć swoje umiejętności w mówieniu, w porozumiewaniu się w języku angielskim? Zacznijmy od podkreślenia, że wszystko zależy od tego, czy będziesz wywiązywać się z zaleceń, które otrzymujesz od kursu w związku z planowanym wykonywaniem poszczególnych lekcji oraz czy naprawdę wykonuje się właśnie poszczególne ćwiczenia. Jeśli nie będzie tej systematyczności, to niestety żaden kurs nie pomoże w nauce. Przy kursach wideo SixPack English mamy wszystkie dostępne materiały i pomoce edukacyjne, które przygotowane są przez osoby, które naprawdę znają się na nauczaniu i wiedzą, że może być to skomplikowany proces. Każda lekcja jest więc przygotowana w taki sposób, by jak najbardziej ułatwić naukę, ale i by dało radę przechodzić samodzielnie z poziomu na poziom. Nie są to typowe wyjaśnienia z repetytorów gramatycznych podręczników szkolnych, a unikalne sposoby tłumaczenia zagadnień gramatycznych, które często podczas słuchania dają efekt wow, to przecież takie proste, czemu ja tego wcześniej nie rozumiałem, nie rozumiałam. Nie wszystko w języku angielskim musi być trudne, musi być po prostu dobrze i niesztampowo wytłumaczone. Okej, porozmawialiśmy o zaletach kursu, ale co zrobić, jeśli nadal został cień wątpliwości co do kursów? Co zrobić, jeśli nie wie się, który z tych kursów wybrać? Tutaj mamy kilka opcji. Po pierwsze, zanim zdecydujemy się na zakup kursu, możemy rozwiązać krótki test na stronie, który pomoże nam w określeniu naszego poziomu i wskaże, z którego kursu powinniśmy skorzystać. Dodatkowo możemy zawsze również skontaktować się z Quest for English, by dopytać o nurtujące nas kwestie. Po drugie, możemy również zapisać się na webinar, gdzie możemy nauczyć się czegoś nowego oraz również zaznajomić się ze sposobem prowadzenia zajęć przez jednego z twórców programu. Dla niektórych to może być przydatne w decyzji właśnie, czy warto zapisać się na jeden z kursów. Po trzecie, przed zapisaniem się do kursu możemy skorzystać z kilku darmowych materiałów opublikowanych na stronie do pobrania przy zapisie na newsletter. Po czwarte, możemy obejrzeć kilka z lekcji na YouTubie. Przykładowa lekcja jest udostępniana również na stronie poszczególnego kursu, więc możemy zobaczyć, jak wyglądają takie lekcje oraz na jakim poziomie językowym między innymi będą zagadnienia w danym kursie. Na tej samej stronie znajdziemy również właśnie szczegółowy plan zajęć z nazwami wszystkich podlekcji, co również może pomóc przy wyborze jednego z kursów. Przyszedł teraz czas na końcowy werdykt w sprawie kursu wideo SixPack English. Myślę, że są one solidnie przygotowane i że mogą pomóc osobom, które od lat mają problem z nauką języka angielskiego. Jest to mieszanina kursu językowego z samodzielną nauką z podręcznikiem i wszystko w taki nowoczesny sposób, bo online, więc możliwości do nauki jest naprawdę dużo. To zdecydowany plus. Myślę jednak, że jeśli systematyka jest problemem, to wtedy lepiej popracować najpierw nad tym. Jeśli samodyscypliny przy nauce nie ma, to ani SixPack English, ani jakiekolwiek inne kursy nie nauczą języka angielskiego w stopniu takim, by można było swobodnie mówić. Widzę to po wielu osobach, które mają kłopot z nauką języka angielskiego i myślę, że tutaj trzeba się zastanowić, czy to zawsze była wina złych nauczycieli, systemu edukacji i innych powodów, które często się podaje, czy też właśnie brak samodyscypliny przy nauce.
Wiem, że każda sytuacja jest inna i nigdy nic nie jest tylko białe lub czarne, więc myślę, że tutaj musicie sami ocenić, na ile kurs SixPack English pomoże w Waszej nauce. Ja mogę tylko ten kurs polecać i <laughs> zachęcać do nauki języka angielskiego, bo możliwości jest naprawdę wiele. Dajcie mi znać w komentarzu, jak podobają Wam się te kursy i czy pomogły one w Waszej nauce angielskiego. Miłej nauki języków obcych!